Cześć! Słuchajcie, to tutaj to jest Karl Bach. Nie mylić z Janem Sebastianem Bachem. Jan Sebastian Bach był znanym muzykiem, Karl Bach był znanym kopistą. Co znaczy był kopistą? To znaczy, że kopiował dzieła, obrazy mistrzów. Robił to bardzo dobrze, jest z tego znany. A czemu mówię o Karlu Bachu? Dlatego, że ten Barton, Barton Naked 125, moim zdaniem jest świetnie skopiowany właśnie stylistycznie z Hondy CB125R i nawet silnik ma kopiowany z Hondy, zmianami, ale też, tylko że nie z Hondy CB125R, tylko z Hondy CG125 na popychaczach, ale o silniku opowiem, jak będę go omawiał z bliska. Ten Barton przyjechał do mnie na testy z przebiegiem zerowym. Dostałem go od firmy Barton właśnie, żeby go wam móc pokazać. I w tej chwili ma przejechane 120 km pod moim tyłkiem. Muszę wam powiedzieć, że jestem zaskoczony, bo to jest sprzęt ze średniej półki cenowej, bo kosztuje 10 tysięcy w roku 2024, więc powyżej średniej krajowej, ale jest to średnia półka w tej chwili cenowa, jeśli chodzi o 125, a ma troszeczkę do zaoferowania, natomiast trzeba też wiedzieć, z jakiej fabryki ona pochodzi. To jest sprzęt, który jest produkowany dla Bartona przez firmę Tianda w Chinach. Ta firma była dostawcą do Yanshi, Yanshi współpracowało z Yamahą, więc troszeczkę tej jakości też się ta Tianda nauczyła. Zresztą w Polsce też motocykle z Tiandy są od lat już sprzedawane i właśnie uchodzą za chińskie średniaki. Ten jest też chiński średniak, jeśli chodzi o jakość, ale z aspiracjami na więcej, może w ten sposób bym powiedział. Sprzęcik za 10 tysięcy, w związku z tym troszeczkę można mu wybaczyć. Popatrzcie, ja sobie na niego teraz usiądę. Więc tak, ja mam 1,72 m wzrostu, ważę 96 kg, brzuszek widać. Tak na nim wyglądam. Czy jest za mały, czy za duży, czy jaki, to sobie możecie sami zdanie wyrobić. Natomiast sama pozycja na tym sprzęcie, jeżeli sobie tak usiądę, to widać, że nogi mam zgięte, ale nie jest to jakieś strasznie bardzo duże zgięcie. Zresztą to jest naked, więc tutaj jakby zgięcie tego kolana jest naturalne. Nie muszę nogi szeroko odstawiać, ponieważ tutaj pod tym boczkiem ono mi się tutaj lekko chowa, więc nie muszę bardzo szeroko jechać. Pozycja na motocyklu jest wyprostowana, jestem w stanie wygodnie jechać. Dodatkowo mamy bardzo miękkie zawieszenie i tylne, i przednie. To, że jest miękkie, daje nam komfort jazdy, natomiast w zakrętach no troszeczkę jednak, troszeczkę on buja. Chociaż ostatnio jeździłem Voge'em i ten troszeczkę ma twardsze zawieszenie od tamtego Voge'a nawet.
To teraz omówmy sobie ten sprzęt z bliska. Omówienie motocykla. Jak zwykle zaczynamy od przodu. Słuchajcie, tu jest lampa, to już nie ma miejsca na halogeny, na żarówki, na banieczki. Więc ten chiński średniak, o którym wspominałem przed chwilką, wcale takim całkiem średniakiem się nie okazuje, bo już ma rzeczywiście oświetlenie ma na LEDach, tak samo kierunkowskazy ma na LEDach. Piękna sprawa. Nie musimy wozić ze sobą zapasowych żaróweczek. Tutaj mamy tak, kółeczko 17-calowe, oponka ma profil 110 na 70, więc nie jest taka całkiem cienka, ale na 125 właśnie jest bardzo, bardzo dobra. Mamy bardzo dużą tarczę hamulcową z dwutłoczkowym zaciskiem i to hamuje bardzo fajnie. Tutaj oczywiście mamy tutaj układ hamulcowy CBS, to oznacza, że obojętnie czy hamujemy przednią, czy tam <clears throat> ręcznym hamulcem, czy nożnym, czyli przód czy tył, teoretycznie w motocyklach, to hamujemy zarówno przednim kołem i tylnym. Z tyłu mamy jeden tłoczek, więc tutaj siła jest taka, że jest 60%, czy tam 66% hamowania przednim, tyłem 33%, żeby było te 100. I muszę powiedzieć, że to jest idealnie zbalansowane właśnie hamowanie. Przód ma hamować mocniej i nie bójcie się, że was motocykl górą przerzuci, bo takie coś się nie zdarza. Idąc dalej, mamy tutaj zawieszenie z przodu typu upside down, czyli już znowu troszeczkę droższe od standardowego, stąd też cena powiedzmy nie jest, nie wiem, 7 czy 8, tylko 10 tysięcy, bo już mamy ten upside down, mamy duże hamulce, mamy LEDy. Zawieszenie upside down jest zawieszeniem, które z założenia ma lepiej wybierać dziury, czyli ma po prostu być większy komfort podróżowania i rzeczywiście tak jest, przez to, że ta masa tutaj, która jest tego koła, to koło jak gdyby jak się jedzie prosto przed siebie jakąś tam prędkością, to ono mniej waży, więc ta masa nieresorowana jest mniejsza i dlatego szybciej może reagować na nierówności. Owiewki tutaj widzicie, że to jest taka atrapa niby chłodzenia cieczą, chłodzenia cieczą nie ma, bo to jest silnik, mówiłem, na popychaczach, kopiowany z Hondy CG, do tego dojdziemy, jak będziemy z drugiej strony go widzieć. Słuchajcie, ten silniczek tutaj macie już zaślepioną kopkę, tu już nie ma Kickstartera, bo i po co. Jest rozrusznik elektroniczny. Tutaj z przodu mamy dość duży wałek wyrównoważający. No oczywiście motocykl jest teraz na dotarciu, więc jeszcze te wibracje ma, ale jak się dotrze, to naprawdę po kilku tysiącach kilometrów te wałki wyrównoważające bardzo dobrze tutaj sobie z tym radzą i te drgania i tak w jednocylindrowym motocyklu są zawsze. Natomiast wałek naprawdę sporo tych drgań tutaj potrafi wyredukować. Tutaj mamy okienko, w którym widzimy, ile jest oleju. W tej chwili jest przechylony na bok, stoi na nóżce bocznej, więc oleju tutaj nie wykazuje. Jak postawimy go do pionu, to będziemy mieć akurat między minimum a maksimum, więc jest dobrze. Na podnóżkach troszeczkę przyoszczędzono, bo nie ma tutaj gumowych nakładek. Tak samo tutaj ten Hamulec nożny też jest taka tańsza dźwignia, no ale mówię, gdzieś musiano te oszczędności poczynić, to są akurat drobiazgi. Tłumik. Mi się bardzo podoba ten tłumik, dlatego że te style tego tłumika to już takie są bardziej samochodowe, ja to się śmieję, bo jest puszka pod spodem i krótki tylko wydech obudowany stylistycznie ładnymi elementami. Przez to te motocykle 125 mają głębsze brzmienia, przez to, że ten tłumik jest krótszy. One mają głębsze brzmienia basowe, spróbujemy sobie go włączyć, chociaż nie. No, dźwięku tłumika Wam jednak nie pokażę, czy nie usłyszycie go w tej chwili, dlatego że motocykl, żeby odpalić, musi mieć schowaną nóżkę boczną, no i nie da się jednocześnie kręcić i na nim siedzieć, więc niestety nie. Słuchajcie, idziemy dalej. Wahacz oczywiście stylistycznie dopasowany do całego motocykla. Podnóżki pasażera również bez nakładek gumowych, mają tylko takie tutaj, żeby się buty nie ślizgały, metalowe szpice, takie szpikulce wystające, ale to ogólnie jest też troszeczkę jak gdyby oszczędności. Tutaj mamy siedzisko. Idziemy dalej z tyłu. Mówiłem, tarcza hamulcowa jest na jednym tłoczku. Hamulce jest dość gruba tarcza hamulcowa, także na długo powinna wystarczyć, to jest fajne. No i oczywiście napisane nawet jest, ile jest minimum 3,5 mm, jak będzie poniżej, to wtedy trzeba ją wymieniać. Z tyłu opona jest 140, dosyć szeroka, fajnie to wygląda. Zobaczcie sobie z tyłu, jak to fajnie wygląda z tyłu. Ten motocykl naprawdę nie wygląda, że ma jakieś rowerowe kółeczka. Z tyłu oczywiście również mamy kierunkowskazy na LEDach. Tutaj jest kluczyk w tym miejscu, bardzo fajnie, bo tu będzie, niektóre sprzęty mają tu pod spodem te kluczyki, wtedy one się zapychają piaskiem. Tu jest ten kluczyk w tym miejscu, można otwierać, co jest tutaj pod tym siedziskiem. Przypuszczam, że tam tylko jest akumulator i nic więcej. Z drugiej strony wahacz jest inny, ze względu na to, że tutaj jest łańcuch i tamten fikuśny taki wahacz wygięty byłby tutaj może przeszkadzał. Tutaj mamy zwykły łańcuch bez o-ringowy. To jest znowu kolejna taka mała oszczędność, ale nie przejmujcie się, jak się będzie dobrze smarowany, to kilka tysięcy kilometrów na nim zrobicie, później kupicie sobie markowy łańcuch i będzie też dobrze. To jest po prostu, żeby na start już mieć czym jeździć, no to bierze się to, co jest i później się ewentualnie w ramach finansowych możliwości doinwestowuje. Silniczek. Dobra, silnik, ja sobie tak usiądę przy nim. Słuchajcie, to jest silnik Hondy CG na popychaczach, czy klonowany z Hondy CG. Nie pamiętam, czy Honda CG miała wałek równoważający, przypuszczalnie nie miała, to już jest chiński dodatek, żeby sobie takie coś zrobić. I uwaga, słuchajcie, Silnik Hondy CG wyszedł później niż silnik Hondy CB. Honda CB miała silnik 125 na łańcuszku rozrządu, czyli bardziej zaawansowany technologicznie. I taki był zamysł, żeby te silniki z Hondy CB były sprzedawane na rynki Afryki, na rynki azjatyckie, wschodzące, rozwijające się i tak dalej. Natomiast nie dawały one tam rady. Nie ze względu na temperaturę, tylko ze względu na to, że lało się do nich olej w tamtych miejscach taki, jaki był samochodowy, samochodowy, motocyklowych olejów praktycznie tam nie stosowano. Albo zapominano o wymianach tych olejów, no wiadomo, jak to takie wtedy rynki lata 70. były rozwijające się. W związku z tym te silniki dość szybko się psuły. W związku z tym w późniejszych latach Honda uprościła ten silnik właśnie, żeby on się nie psuł. Ten silnik ma 9,8 konia mechanicznego i słuchajcie, to jest tak naprawdę ewenement, że silnik z lat 70., który konstrukcyjnie silnik w latach 70. dało się dostosować do normy emisji najnowszych Euro 4, Euro 5 bez straty praktycznie koni mechanicznych. Te wszystkie 15-konne sprzęty, które teraz są dostosowywane do tych nowszych norm, one tracą po jednym, po półtora konia, a ten 10-konny, jak ma 10 koni, to dalej ma 10 koni. Przynajmniej tak podaje producent, ja nie mam hamowni, żeby to zweryfikować. Oczywiście silnik już jest na wtrysku, także jest już tutaj nowoczesny. Słuchajcie, kolorystyka sprzętu, nie wiem czemu to jest flaga Włoch naklejona. Nie zapytałem importera, nie wiem. Natomiast na pewno nie jest to motocykl włoski, ale no, akcent jest fajny, akurat lubię włoskie akcenty, więc być może dla mnie specjalnie nakleili, nie, chyba nie. No i z drugiej strony też tutaj widzimy bardzo fajnie ten amortyzator upside down. Widać też tu ile pracuje, troszeczkę zostaje tutaj, to tak zawsze tak jest. Motocykl Barton Naked 125 to typowy przecinak miejski, chociaż dzięki temu, że tutaj są zastosowane takie metalowe uchwyty dla pasażera, to możemy sobie tu spokojnie jakiś bagaż położyć, jeżeli pasażera nie zabieramy, spiąć go sobie gumkami tutaj do tego właśnie uchwytu i możemy sobie jechać. Dosyć wygodnie się nim jedzie, bo to siedzisko tutaj jest dosyć szerokie. Z przodu też jest fajnie wyprofilowane tutaj, więc nie ma z tym problemów. Lekkie podparcie tutaj mamy też lędźwi, więc bardzo fajnie się tutaj można troszkę do tyłu posunąć i można też trasę dalszą nim jechać. Jak mówiłem, ja maksymalnie osiągnę 94, przypuszczam, że gdzieś z górki albo bez wiatru 100 km pojedzie, ale to jest silnik 10-konny. Pamiętajcie o tym, że to jest też coś za coś, tak? On ma 10 koni, więc nie będzie demonem kości, ale spokojnie te 84, 80 można sobie spokojnie w trasie lecieć. Oczywiście tira nie wyprzedzimy, będziemy musieli mu zjeżdżać, dlatego wybierajcie boczne drogi, jeżeli macie taki sprzęt, albo kupujcie go tylko na miasto na dojazd do pracy. Jest naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny motocykl i co mnie tutaj osobiście zaskoczyło, to to, że nie trzeszczą tu żadne plastiki. Tu jest sporo plastików, Te plastiki są praktycznie wszędzie, tutaj jest mały plastik, jakiś tam większy, niby one tutaj pracują, można je dotknąć, że one tutaj się lekko uginają, ale są tak skręcone i tak są dopasowane do siebie, być może jakimiś gumkami jeszcze podłożone, że nawet przy dużych drganiach, bo silnik jednocylindrowy jeszcze nie dotarty, generuje spore drgania, tutaj nic nie trzeszczy, nic nie dzwoni, no naprawdę jedzie się, słyszy się tylko silnik i to jest na duży, duży plus. Ok, to została nam deska rozdzielcza. Ja sobie usiądę, może teraz się uda ten dźwięk Wam puścić. Schowamy sobie nóżkę. Tutaj jest tak zrobione, że nóżka musi być schowana. W niektórych motocyklach jest tak, że nóżka może być rozstawiona, odpalasz silnik i wtedy jesteś w stanie odpalić go. Jak bierzesz jedynkę, to on gaśnie. Jeżeli masz nóżkę rozłożoną, tutaj jest skrót poczyniony, czyli jak jest nóżka, nie odpali się motocykla. Ja go odpalę. Jak na 125 to ma fajne basowe brzmienie. Wiadomo, to jest 125, tak? To też musicie mieć pod uwagę, że to nie brzmi jak Harley, który ma 1000 pojemności, czy tam 1200, czy 800, czy ile, tylko 125, jak na 125 to ma bardzo fajne brzmienie, właśnie takie lekko basowe, przez ten właśnie krótki tłumik. Słuchajcie, pewnie to widzicie, jesteśmy w pełnym słońcu i takim mankamentem tego jest też to, że w pełnym słońcu dosyć słabo tutaj widać prędkościomierz, czy prędkość, ale da się odczytać, przynajmniej prędkość widać dosyć dobrze. Sam wyświetlacz jest prawie wszystko mający, bo brakuje mu zegarka. Mamy tutaj obrotomierz, a wyłączę, żeby nam nie przeszkadzał. Mamy tu obrotomierz, mamy prędkościomierz, duże cyfry są, widać, że są dwie, być może tu jedyneczka się może pojawić, bo też jeszcze jest na nie miejsce. Tu mamy trip, nie wiem, jak się go zeruje. Tutaj mamy 91 km przebiegu całkowitego. Mówiłem, ja go dostałem z przebiegiem zerowym, więc tyle na nim nakulałem. Tu dookoła mamy różne sygnalizatory. Mam teraz bieg neutralny. Tutaj check engine, no bo silnik jest wyłączony, więc nie chodzi, więc coś mu tam nie pasuje. Jak włączę silnik, to to gaśnie. Tutaj mamy, który mamy bity bieg. Tu jest ewentualnie jakieś inne kontrolki, a kierunkowskazy. Mamy też fajnie pokazane, czy jest lewy, czy prawy włączony. To jest też dość dobre. Krótkie, długie, też gdzieś powinno być widać, ale nie widać w tej chwili, albo silnik jest wyłączony. Dobra, możemy komuś też mrugnąć. O, tutaj mamy, widzicie? Pokazuje się, jak mamy długie włączone, to tutaj nam mrugnie. No, sygnał wiadomo, z tej strony całkowity standard, chociaż też teraz już się standardy pojawiły, że mamy ten właśnie pas. Kiedyś tego tutaj niekoniecznie było, mrugnięcie długiej nie było możliwe na jednym przycisku. To jest wygodne, paluszkiem pyk, przełączamy, jest spoko. No, tutaj mamy kierunkowskaz prawy, lewy, kasowane do środka, sygnał krótkie, długie, czy tam drogowe i mijania. Lusterka, wspominałem, że ja widzę swoje łokcie, to jest lusterka z moim wzrostem 1,82 m. Wolałbym, żeby one były troszeczkę szerzej, tylko wtedy znowu byłoby się gorzej przyciskać w korkach, więc jeżeli chcecie coś z lusterkami zrobić, to lepiej je tutaj o parę centymetrów podnieść, wtedy będziecie lepiej widzieć z tyłu i będziecie mieć dalej wąski motocykl do przemykania właśnie w korkach. To jest fajny element stylistyczny. Tutaj ten zbiornik płynu hamulcowego do przedniego hamulca. Klamki nie są regulowane, to znowu jest kwestia tej ceny, tak? Więc w tych droższych mamy klamki regulowane, tutaj po prostu jest taka, jaka jest. Na moją dłoń pasuje, jak ktoś ma krótszą dłoń by miał, to też jest w stanie sobie tutaj chwycić. Tutaj mamy awaryjny wyłącznik silnika i on jest czarny, nie jest czerwony, nie rzuca się w oczy. Dlatego trzeba zapamiętać, gdzie on jest, w razie jakiejś przewrotki silnik by się nie wyłączył, to podbiegamy do motocykla, wyłączamy tym tutaj wyłącznik awaryjny. Prawe lusterko stylistycznie fajnie kanciaste, regulacja no jest możliwa, ale no nie aż tak, żeby łokci nie było widać. Jak widzicie za mną tutaj cały czas śmigają motocykle. Jest popołudnie, więc jak najbardziej tak, jest 3 maja, więc tutaj chłopaki sobie latają. No, jeszcze jeden. Popatrzcie, dobra. Słuchajcie, z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że byłem w stanie Wam przybliżyć troszeczkę ten sprzęt i zachęcić do rozpoczęcia przygody motocyklowej właśnie z tym sprzętem. Czy Wam się spodoba, czy nie, to już zależy od Was. Ja zawsze mówię, trzeba usiąść, przymierzyć się, poczuć go pod swoim tyłkiem, zobaczyć, czy Ci leży, czy nie. Zobaczyć, jak wyglądasz na zdjęciu, bo to Ty, jadąc, masz się przeglądać w mijanych witrynach i masz mieć uśmiech pod kaskiem. Ten sprzęt, tak jak mówiłem, w tej cenie można trochę mu wybaczyć, natomiast na pewno troszeczkę ręki trzeba mieć takie, żeby o niego dbać bardziej niż powiedzmy o sprzęt jakiś tam premium. Coś za coś, tak? Tutaj też są jakieś małe oszczędności zrobione, natomiast też na pewno jak będziecie o niego dbali, to on się na pewno odwdzięczy. Zresztą firma Barton oferuje go z trzyletnią gwarancją, więc przez 3 lata po jego kupnie śpimy praktycznie spokojnie, robiąc przeglądy okresowe w ASO i ważne, żeby kupić motocykl w sklepie, który ma dobrą opinię, który ma dobrych mechaników, którzy dobrze o ten sprzęt Wam zadbają. Ode mnie to tyle, do następnego filmu. Hej!